Na co dzień od piłkarskiego święta Lidl oficjalnym partnerem UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i waszych zakupów. We are on your team.
Mamo, teraz wszędzie będziesz ze mną.
Przekonamy się.
Posłuchaj.
Ale grają. Ale to dobre.
Musisz spróbować!
T-Mobile. Sieć tak dobra, że wszystkim damy gwarancję jak dla mamy.
Dołącz do dobrej sieci.
A koszty zostaw nam. Nawet przez rok.
Lidlowy przegląd cenowy.
Czy na wakacjach zapłacimy w Biedronkach inaczej niż w domu?
No niestety, od razu się czuje różnica.
Takie ceny bardziej dla turystów.
Ja mam luz, ja mam tu Lidla.
Sprawdziliśmy wakacyjne kurorty. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w kurortach były wyższe niż w innych badanych miastach. I to nawet o ponad siedemnaście złotych. A w każdym Lidlu ceny tych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Magda, miałam zapytać, jak twoja menopauza?
Menopauza?
A to żadna pauza. Ja biorę Jasnum.
Jasnum? Co to?
To suplement dla nas, na objawy menopauzy.
Z roślinnymi ekstraktami i czystym składem.
Zawiera kapsułki na dzień i na noc?
Te na dzień zmniejszają zmęczenie, łagodzą drażliwość i uderzenia gorąca.
A te na noc ułatwiają zasypianie.
A ja w końcu czuję się normalnie i mogę być sobą. Jasnum. Menopauza to nie pauza. A na wsparcie układu moczowego i wzmocnienie mięśni dna miednicy jest Jasnum Uro.
Weź Manti Extra. Działa natychmiast i aż do dwunastu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Kotek, będzie padać, ściągniesz pranie?
Przejdzie bokiem. Półfinał jest. Iwo, pranie, mama będzie zła.
Przejdzie bokiem, mówię ci. Patrz, a nie mówiłem? Przeszło.
Ciekawe, czy mamie przejdzie.
Zawsze coś.
Jak nie tiebreak, to półfinał. Zawsze coś. Leci światłowodem Plusa z telewizją Polsat Box od dziewiętnastu złotych miesięcznie przez rok po rabatach.
Kiedy ból odbiera wolność, Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Więcej siły przeciw bólowi? Sięgnij po duże opakowanie Max Sprint.
Lato na ryneczku Lidla to okazja, by
zanurzyć się w smaku świeżych polskich truskawek.
Cieszyć się smakiem soczystych malin.
Dzielić się słodzonymi słońcem borówkami.
Lato! Lato. Smakuj je na ryneczku Lidla.
Polskie borówki amerykańskie z kuponem Lidl Plus. Aż pięćdziesiąt procent taniej. Tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie dwieście pięćdziesiąt gramów.
Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
Każdą dobrą chwilę może przerwać migrena. Dlatego gdy czuję jej pierwsze objawy, nadwrażliwość na światło, dźwięk, nudności czy silny ból, biorę A P A P Migrena, specjalistyczny lek, który zatrzymuje ostry napad migreny już przy pierwszych objawach. Ulga przychodzi w trzydzieści minut.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Migrena? Działaj natychmiastowo z A P A P Migrena.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, szesnasta.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Kiedy jesteś nawodniony, masz siłę do działania. Nawadniaj się z Orial Senior. Znakomity smak i skład na nawodnienie, odporność, krążenie i kości. Bez dodatku cukru. Orial Senior. Masz siłę do działania.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać, ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. Dlatego to numer jeden w Polsce. Stoperan. Na sto procent z tobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A przy biegunce weź elektrolity i wróć do sił na sto procent.
Magne B sześć Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.